Zadanie 17. Ciąg geometryczny AN jest określony wzorem AN równa się 2 do potęgi n minus 1 dla każdej liczby naturalnej n większe bądź równe 1. Iloraz tego ciągu jest równy. I teraz tak, iloraz ciągu to jest Q i my go możemy wyznaczyć poprzez na przykład wyraz A2 przez A1 lub możemy to po prostu zrobić jako dwa wyrazy, które są po sobie. To znaczy, my możemy sobie wyznaczyć AN plus 1 przez AN. I skąd to wynika? Wynika to z tego, że jak mamy wyrazy, no to jest pierwszy wyraz, później jest drugi wyraz, trzeci wyraz, czwarty i tak dalej, aż dojdziemy do wyrazu n. No i jaki wyraz jest następny? No n plus 1. Dlatego jak sobie wyznaczymy n plus 1, to będziemy mogli je podzielić przez siebie i wtedy uzyskamy wynik tutaj, czyli ten iloraz, który chcemy. Więc ja to przesunę może na chwilę i tutaj niech zostanie i teraz wyznaczamy sobie AN plus 1. Więc jak nasz wzór jest określony tym 2 do n minus 1, to nasze AN plus 1 to wszędzie, gdzie widzicie n, trzeba po prostu dodać 1. Czyli dla nas to będzie 2n plus 1 minus 1, czyli po prostu 2 do n. Więc jak my chcemy policzyć Q, AN plus 1 przez AN, no to wyjdzie nam, że to jest 2 do n przez 2 do n minus 1. No i dobra, jak to teraz skrócić? My wiemy, że taką liczbę 2 do n minus 1 możemy rozbić jako mnożenie, czyli 2 do n razy 2 do minus pierwszej, tak? Więc rozbijamy to sobie tym samym wzorem, czyli 2 do n razy 2 do minus pierwszej i w licznik zostaje nam 2 do n. Teraz widzicie, że to można sobie skrócić, ciach, ciach, 1, 1. I co nam zostaje? Zostaje nam tutaj 1 przez 2 do minus pierwszej. A ile to jest 2 do minus pierwszej? No jak widzicie taką potęgę z minusem, to po prostu jest to odwrotność tej liczby, czyli to jest do 1 drugiej. Przepraszam, to jest 1 druga. 1 przez 1 druga. Czyli tak naprawdę to jest tak, jakbyśmy mieli 1 podzielić przez 1 druga. A jak się dzieli ułamki? No mnoży się przez odwrotność, czyli 1 razy Dwie pierwsze, czyli tak naprawdę wychodzi nam tutaj 2. Czyli to jest odpowiedź C dla tego zadania. To jest typowo maturalne zadanie, żeby sprawdzić sobie właśnie iloraz. Ja polecam zawsze ciągów się pouczyć, bo to jest jeden z ważniejszych działów na maturze, który zawsze jest i te zadania są dość podobne do siebie, więc na pewno takich zadań jeszcze będzie więcej u nas na kanale.